Cześć czołem, witam Cię najserdeczniej w najnowszej 27. solówce w ramach Cierpień Młodego Muzyka. Tą solówką zaczynamy swoisty minicykl. Będą to dwa połączone ze sobą odcinki, których tematem będzie to, jak odnaleźć się w studiu nagraniowym, kiedy idziemy do niego po raz pierwszy. Jak łatwo się domyślić, będą to odcinki raczej skierowane do osób, które dopiero zaczynają swoją przygodę w branży muzycznej, bądź też do takich, które do tej pory na przykład nagrywały w domu i po raz pierwszy wybierają się do takiego studia z prawdziwego zdarzenia. O czym dzisiaj? Dzisiaj porozmawiamy sobie o tym, jak takie studio nagraniowe wygląda. Powiemy sobie trochę o słowniczku pojęć, które warto znać przed wejściem do takiego studia. Porozmawiamy też o tym, w jaki sposób się komunikować z realizatorem nagrania, czy o tym, jakich błędów się wystrzegać. Serdecznie zapraszam. Zacznijmy zatem od tego, jak w ogóle wygląda studio nagraniowe. Studia nagraniowe mają naprawdę przeróżne kształty, bo to zależy głównie od tego, jaką powierzchnią dysponuje ktoś, kto takie studio przygotowuje. To studio, w którym jesteśmy tutaj, w którym ja pracuję na co dzień, jest dosyć specyficzne, dlatego że mamy tutaj trzy pomieszczenia. Za mną jest jedno, ja jestem w drugim, które myślę, że znacie już też z innych odcinków. Tam z tyłu jest trzecie. I to jest studio, które jest łączone z salą prób. Dlatego pierwsze pomieszczenie to jest takie bardziej pomieszczenie socjalne, drugie pomieszczenie to jest to pomieszczenie, w którym ja pracuję na co dzień, natomiast trzecie pomieszczenie to jest taka typowa salka prób, w której też zdarza nam się nagrywać różne rzeczy. Natomiast jeżeli chodzi o takie bardzo klasyczne studio nagraniowe, to zwykle ono składa się z tak zwanego control roomu, czyli tego pomieszczenia, w którym jest realizator nagrania, który realizuje to nagranie po to, żeby był odseparowany od osób, które właśnie w tym momencie wykonują swoje partie. Jest live room, czyli to miejsce, w którym dokonuje się sam akt nagrywania, dokonuje się sam akt zagrania danego utworu czy danej partii. No i wewnątrz live roomu bardzo często jest kabina wokalowa. Kabina wokalowa też przyjmuje różne kształty. Tutaj mamy taką kabinę. Proszę bardzo, ją myślę, że nie bardzo widać, dlatego że jest czarna. Natomiast jest to po prostu taka kabina właśnie przykręcona do ściany, której zadaniem jest to, żeby jak najbardziej odseparować właśnie tego, kto nagrywa swoje partie wokalne, od tego wszystkiego, co tutaj się dzieje dźwiękowo. No bo ze względu na to, że mamy tutaj ograniczone pomieszczenie, a do tego jesteśmy w niewielkiej odległości od torowiska tramwajowego, no to chodzi nam o to, żeby jak najmniej tego dźwięku z zewnątrz wchodziło w mikrofon podczas nagrania. Pomyślałem sobie o tym, że jeżeli po raz pierwszy przychodzisz do studia nagraniowego, to przyda Ci się taki bardzo krótki słowniczek kilku pojęć, które mogą Ci się przydać podczas nagrania, czy podczas komunikacji z realizatorem nagrania. No bo w momencie, kiedy wiemy i rozumiemy to, co mówi do nas realizator, to ta praca wygląda dużo łatwiej, po prostu idzie nam dużo, dużo sprawniej.
Więc te kilka pojęć, których możesz jeszcze nie znać, a które są bardzo często używane podczas nagrania, to m.in. take. Take to jest po prostu podejście, to jest wersja nagrania. Jeżeli usłyszysz, że ktoś ci mówi, że zróbmy kolejnego take'a, to znaczy, że spróbujemy jeszcze raz nagrać to, co nagrywaliśmy przed chwilą. Klik. Klik to jest metronom, który masz w uchu podczas nagrania. Nowoczesne standardy są takie, że w momencie, kiedy produkuje się muzykę, no to ta muzyka raczej powinna być nagrana do klika, powinna móc być wyrównana do siatki, bo wtedy po prostu produkcja muzyczna danego utworu idzie dużo, dużo prościej. A też z racji, że takie są standardy, to odbiorca muzyki jest już przyzwyczajony do tego, że ta muzyka jest wykonywana bardzo równo. Oczywiście są gatunki muzyczne, w których nie do końca się tego trzyma. Muzyka generalnie taka bardzo żywa, folkowa, w której gramy, nagrywamy na przykład cały zespół na tak zwaną setkę. Ten zespół używa tylko instrumentów akustycznych. To jest bardzo często muzyka, w której dopuszcza się właśnie nie nagrywanie do klika, nie korzystanie z metronomu, ale tak standardowo raczej z tego metronomu korzystamy. Latencja. Latencja to jest opóźnienie między dźwiękiem, który słyszysz z przestrzeni, a tym, który dociera do ciebie z twoich słuchawek. Z czego to się bierze? Z tego, że w momencie, kiedy mówimy do mikrofonu, to ten dźwięk wchodzi najpierw przez kartę dźwiękową, przez interfejs audio do komputera, później tam jest przetwarzany i wraca tą samą drogą, niemalże tą samą drogą, do twoich słuchawek. No i teraz wszystko zależy od tego, w jakim tempie ten dźwięk będzie mógł być przetworzony. Zakłada się, że latencja na poziomie mniej więcej dwudziestu kilku, 30 milisekund to już jest latencja, która utrudnia bardzo mocno wykonanie danego utworu. Stąd też dąży się do tego, żeby twój odsłuch nie miał latencji, a raczej miał ją bardzo, bardzo minimalną, tak żeby ona była niezauważalna. Monitor. Monitor to jest urządzenie odsłuchowe. Nie mówimy tutaj o monitorze komputera, na którym wyświetlają się różne rzeczy, ale o monitorach odsłuchowych. No i w studiu zwykle są to monitory tak zwane studyjne, czyli te dwa zestawy głośnikowe, które stoją po obu stronach monitora realizatora nagrania, z których będziesz słyszeć, będziesz miał możliwość odsłuchiwania tego, co zostało już nagrane. Natomiast monitor zarówno na scenie, jak i w studiu ma też swoje drugie znaczenie, to znaczy dalej mówimy o urządzeniu odsłuchowym, ale tym razem mówimy o słuchawkach, z których korzystasz ty podczas nagrania, akurat jeżeli chodzi o studio. Więc monitorami zarówno nazywamy te głośniki, te zestawy głośnikowe, z których odsłuchuje nagranie realizator dźwięku, jak i słuchawki, z których ty słyszysz to, co nagrywasz. Sybilanty. Sybilanty to szeleszczące głoski, których mamy naprawdę całkiem sporo w języku polskim. Mówię tutaj o sy, szy, si.
To są głoski, które mają to do siebie, że dość mocno potrafią wybijać się w niektórych głosach w nagraniu i dlatego są one niwelowane przez tak zwany de-esser. To jest takie specjalne urządzenie, specjalna wtyczka najczęściej teraz, kiedy pracuje się in the box, która niweluje właśnie te negatywne skutki. Chodzi o to, żeby nie było takiego efektu świszczenia w nagraniu, w naszym głosie. No dobra, a jak się zachowywać w studiu po to, żeby wszystko poszło gładko i żeby wszystkim współpracowało się jak najlepiej? Po pierwsze, warto być chwilę przed czasem. Generalnie spóźnianie się do studia ma negatywne konsekwencje zarówno dla Ciebie, jak i dla realizatora dźwięku. Dla obu Was będzie to oznaczało ograniczanie czasu nagrania. Ty płacisz najczęściej w studiu za godzinę, bądź też za cały pakiet, ale on na pewno ma jasno określony, ile godzin tego nagrania będziesz w tym studiu mógł spędzić. Jeżeli się spóźnisz, no to po prostu tych godzin będzie mniej. Nikt nie będzie przesuwał swojego czasu, nie będzie nadwyrężał swojego czasu wolnego, dlatego że ty się spóźniłeś. Więc na to trzeba uważać. Z drugiej strony realizator nagrania jest w pełnej gotowości zwykle w momencie, kiedy wybija godzina 0. No i wszyscy chcieliby w tym momencie zacząć i później nie mieć tego problemu, że trzeba gonić, trzeba z czegoś rezygnować. Więc bądź chwilę przed czasem. Oprócz tego, co może wydawać się oczywiste, ale myślę, że warto o tym powiedzieć, do studia przychodzimy przygotowani. Należy znać swoje partie, należy znać teksty swoich piosenek. Oczywiście przynosimy ze sobą teksty, przynosimy ze sobą nuty, jeżeli gramy z nut, przynosimy ze sobą kwity. Są takie rzeczy, które pomagają w nagraniu, natomiast powinieneś jak najlepiej znać swoją partię. Teraz możesz zapytać, ok, ale co z takimi sytuacjami, które widywałem na filmach na przykład, że zespół przychodził do studia i wtedy dopiero tworzyła się cała aranżacja utworu. Jasne, są takie sytuacje, jasne, jeżeli zespół, jeżeli wykonawca ma kupę kasy, żeby móc pracować w ten sposób, to jest na pewno bardzo fajny sposób pracy. Natomiast z mojej perspektywy absolutnie nie nadaje się do tego, żeby korzystać z niego, kiedy przychodzisz do studia po raz pierwszy. Dlaczego? Dlatego, że on wymaga bardzo dużego zrozumienia tego, w jaki sposób działa wszystko w studiu, w jaki sposób działa współpraca z realizatorem nagrania. Tak jak mówiłem, wymaga to sporych nakładów finansowych, no bo jednak wymaga tego, że ilość pracy w studiu, która będzie wykonana, będzie dużo większa niż w klasycznym takim podejściu, gdzie przychodzimy, nagrywamy swoje partie i wychodzimy. Więc przyjmijmy jedną zasadę, jeżeli wchodzisz do studia po raz pierwszy, bądź w 100% przygotowany. Kolejna bardzo ważna rzecz to słuchaj realizatora dźwięku. Realizator dźwięku jest zwykle osobą doświadczoną, która nie tylko rozumie na bardzo wysokim poziomie to, w jaki sposób powinny działać niektóre rzeczy związane z Twoim utworem, w jaki sposób działa odpowiednio zaaranżowany utwór, w jaki sposób może zabrzmieć na przykład Twój głos, ale oprócz tego bardzo dobrze zna swój sprzęt i dzięki temu może wyciągnąć z niego dużo więcej, niż można by od tego oczekiwać na pierwszy rzut oka. Więc po prostu słuchaj realizatora. Teraz chyba najtrudniejszy punkt, ale on jest absolutnie kluczowy, czyli zostaw ego za drzwiami.
Będziesz wielokrotnie czuł się tak, że ktoś tutaj się wciska w twoje kompetencje, przecież to jest twoje dzieło, dlaczego ktoś ma ci podpowiadać, co masz z tym zrobić? I jasne, czasami jest tak, że ustala się jeszcze przed, że realizator nagrania nie jest tutaj producentem i prosimy, żeby on nam się nie wtrącał, on ma tylko realizować nagranie. Z mojej perspektywy to wszystko zależy, ale ja bym jednak nie robił tego w ten sposób, ze względu na te punkty, o których mówiłem wcześniej. Realizator nagrania ze względu na to, że bardzo dobrze zna swój sprzęt, swoje studio i ma też doświadczenie, może podpowiedzieć nam jakieś ciekawe rozwiązania. No i tutaj kluczową sprawą jest to, żeby zrozumieć, żeby pamiętać, że my gramy do jednej bramki. Wszystkim nam chodzi o to samo, czyli o to, żeby ten utwór, który zostanie zarejestrowany, był jak najlepszy. Kolejna rzecz. Nie dotykaj sprzętu bez pozwolenia. Jasne, to jest oczywiste, ale z drugiej strony bardzo dużo ludzi ma taką manierę, że jak coś wisi, jest jakiś instrument, to ja go dotknę, ja go spróbuję, ja go coś tam. To jest własność właściciela studia. Jeżeli powie wcześniej, że każda rzecz z tego jest do twojego użytku i możesz ją próbować, testować i tak dalej, nie ma żadnego problemu. Ale jeżeli nie ma wcześniej takiego komunikatu, to myślę, że też nie chciałbyś, żeby ktoś wszedł do twojego domu i dotykał każdej rzeczy, która tam jest. Kolejna zasada, o której bardzo, bardzo dużo ludzi zapomina, a naprawdę trzymanie się jej potrafi uniknąć dużej ilości niepotrzebnego stresu. Podczas nagrania, podczas przebywania w studiu, telefony są wyciszone, najlepiej wyłączone i złożone w jednym miejscu. Co do tego wyłączenia, to są czasami takie sytuacje, że ja też tego nie przestrzegam i to zarówno jako realizator nagrania, jako producent, czy jako muzyk, który nagrywa. Ze względu na to, że ja na przykład mam coś takiego, że po bardzo długiej sesji nagraniowej muszę trochę rozproszyć umysł podczas słuchania. To znaczy jesteśmy już w jakimś takim momencie, kiedy rzeczy są nagrane, my teraz przesłuchujemy je i próbujemy sprawdzić, które elementy wymagają jeszcze poprawy. I to jest celowy test z mojej strony, czyli ja na przykład odpalam sobie jakąś grę na telefonie i słucham tylko tak jakby w tle tego, co się dzieje. Jeżeli są jakieś elementy, które mnie ewidentnie wybijają, no to to są elementy, które ewidentnie trzeba w tym momencie poprawić. Jeżeli takich elementów nie ma, to można jeszcze raz na spokojnie tego posłuchać i zobaczyć, czy rzeczywiście ich nie ma. Natomiast przy samym procesie nagrywania absolutnie wyłączenie telefonów, tryb samolotowy i tak dalej, wyłączenie wszelkich dźwięków, które się mogą pojawić, jest bardzo, bardzo na plus, bo wyobraź sobie, że na przykład w trakcie najlepszego take'a wokalnego, który nagrywasz, nagle zadzwoni telefon i wejdzie to do nagrania. I ten take nie będzie się nagrywał do użytku. Chyba warto tego uniknąć. To będzie trochę śmieszne, ale zaraz wyjaśnię, dlaczego to jest ważne. Ten punkt to nie jedz śmierdzącego jedzenia, no i nie pij alkoholu, to już mniej śmieszne. Ale co do jedzenia śmierdzącego jedzenia. Jeżeli w studiu jest pokój socjalny, który jest zupełnie oddzielony, no to bardzo często jest tak, że w tym pokoju rzeczywiście je się różne rzeczy, siedzi się, rozmawia i tak dalej. Wtedy to jest mniejszy problem. Natomiast jeżeli tego pokoju nie ma, i pozostali muzycy, na przykład z zespołu, podczas nagrania siedzą w control roomie z realizatorem tego nagrania, to każda rzecz, która przeszkadza realizatorowi w wykonywaniu jego pracy, to jest jakby na niekorzyść dla nas, bo realizator nie będzie mógł wykonać tej pracy w 100%. I po co robić sobie takie rzeczy? Naprawdę nie warto. A co do samego alkoholu, alkohol naprawdę ogranicza nasze możliwości, zarówno jeżeli chodzi o wykonawstwo, czy to jest instrument, czy to jest wokal. Ja wiem, że teraz się niektórzy nie zgodzą i powiedzą, że im po alkoholu jest łatwiej, bo się rozluźniają. Można wejść w polemikę, to jest bardzo, bardzo złożony temat. Natomiast oprócz tego alkohol też bardzo upośledza nam możliwość wybiórczego słuchania. To znaczy nie słyszymy tak samo po alkoholu, jak kiedy jesteśmy w zupełnie trzeźwi. No i ostatnia zasada, myślę, że też bardzo logiczna, ale warto sobie o niej przypominać, czyli absolutnie nie stawiaj czegokolwiek, co może się rozlać na urządzeniach elektronicznych. Urządzenia elektroniczne nie lubią się z wodą, nie lubią się z cieczami generalnie. Dlaczego? Dlatego, że mogą wtedy się zepsuć. Czy zostać zalane, czy może zrobić się zwarcie, mogą się różne rzeczy tam wydarzyć. Po prostu najprostsza zasada. Nie ma możliwości takiej, żebyś cokolwiek, jakąkolwiek ciecz postawił w pobliżu urządzenia elektronicznego. Nie stawiamy na wzmacniaczach butelek z wodą, nie stawiamy ich w pobliżu komputera. Nie robimy takich rzeczy. Proste. Teraz chciałbym powiedzieć Ci trochę na temat tego, jak komunikować się z realizatorem nagrania. Tutaj to nie jest fizyka kwantowa. To są naprawdę dosyć proste rzeczy, ale warto pamiętać o takich bardzo podstawowych zasadach, które mogą nam się przydać w tym wszystkim. Zasada pierwsza mówi o tym, żebyś komunikował jasno swoje oczekiwania i je znał. Jeżeli przychodzisz do studia i nie znasz swoich oczekiwań, to po pierwsze praca rozciąga się bardzo mocno w czasie, bo zaczynacie szukać, a nie po prostu przychodzicie wykonać pracę, która została zaplanowana wcześniej. A po drugie oddajesz sprawczość dotyczącą swojego utworu komuś z zewnątrz. A tu chyba nie do końca o to chodzi. Tę sprawczość, tę część sprawczości oddaje się zwykle producentowi, ale to jest zupełnie inny temat niż to, o czym mówimy dzisiaj. Więc po prostu znaj swoje wymagania, przemyśl wcześniej to, co chcesz uzyskać i w bardzo jasny i klarowny sposób komunikuj to realizatorowi nagrania. Tutaj trochę powtórzę się, ale bardzo ważną kwestią jest to, żeby być otwartym na sugestie, żeby nie chować się za swoim ego. Realizator nagrania, tak jak już to wspominałem wcześniej, zna swój sprzęt, może Ci dzięki temu doradzić, może Ci zaproponować rozwiązania, które też podpatrzył na przykład u innych wcześniejszych swoich klientów, czy to zespołów, czy to muzyków indywidualnych. Warto być na to otwartym I to naprawdę łączy się bardzo mocno z tym pierwszym punktem, o którym powiedziałem. Jeżeli wiesz, co chcesz uzyskać, a dodatkowo jesteś otwarty na rozwiązania, to efekt końcowy ma dużo większą szansę być znacznie lepszy niż to, do czego dążyłeś na początku. No i teraz jedna z najtrudniejszych rzeczy. Pułapka, w którą wpadają bardzo często muzycy, którzy zaczynają swoją drogę ze studiem nagraniowym, czyli ustalenie granic nagrania. Naprawdę bardzo często zdarza się, że wpadamy w taki amok, że chcemy zrobić to jak najlepiej i już mamy 28 take'ów wokalu nagranego w tym miejscu, ale jeszcze będziemy nagrywać i jeszcze, i jeszcze. I wtedy warto pamiętać, że kiedy to już nie idzie do przodu, i bardzo często jest tak, że ma świadomość to i jedna, i druga strona, ale jednak to ego, ta chęć zrobienia jak najlepiej pcha nas dalej do przodu. To warto pamiętać, że zawsze można sobie powiedzieć: ok, zróbmy jeszcze jeden take, zróbmy jeszcze dwa take'i i zakończmy to. To już się dalej nie rozwija. Jeżeli teraz się nie uda tego zrobić lepiej, to znaczy, że te wcześniejsze take'i były dokładnie takie, jakie miały być. I tyle. Zostawmy to. Jakich jeszcze błędów powinieneś się wystrzegać podczas swojej pierwszej wizyty w studiu? Nie jest ich wcale tak dużo, o sporej części już sobie powiedzieliśmy, ale jeden z najczęstszych błędów, który się pojawia, to jest złe ustawienie sobie odsłuchu. Co to znaczy? W odsłuchu, w momencie, kiedy nagrywasz szczególnie wokal, kluczową kwestią jest to, żeby w odpowiednich proporcjach ustawić swój wokal, który właśnie z siebie wydobywasz, do podkładu, do którego nagrywasz, no i oczywiście do klika, ale myślę, że klik możemy tutaj wziąć jako część tego podkładu. Jedna z rzeczy, które tutaj występują bardzo często jako błąd, to jest branie za dużo swojego wokalu, przez co na przykład nie słyszy się akordów, które stabilizują nam ten dźwięk wyjściowy, od którego, jakby na którym mamy bazować, przez co zaczynamy fałszować. Druga rzecz to jest za cicho klik, szczególnie to jest ważne w miejscach, gdzie nie gra na przykład perkusja, przez co wypadamy z rytmu. A trzecia rzecz to jest za cicho właśnie ten nasz główny wokal, który nagrywamy, przez co nie słyszymy siebie wystarczająco dobrze i zaczynamy fałszować. Więc to są te trzy rzeczy, na które bardzo warto zwrócić uwagę. Czasami zdarza się też, że chcemy mieć pogłos w odsłuchu, pogłos na swoim wokalu, bo nie lubimy tego takiego surowego brzmienia. Dlaczego to jest problematyczne? Dlatego, że łatwo przesadzić i za duża ilość pogłosu sprawia, że rozmywa nam się wszystko, co mamy w słuchawkach, zarówno nasz głos, jak i ten podkład, przez co jakby oba te problemy, o których mówiłem wcześniej, mogą wystąpić. Kolejna rzecz, o której chciałem powiedzieć, to spory wewnątrzzespołowe w samym studiu. To się naprawdę zdarza i to naprawdę nikomu nie służy. Studio to nie jest miejsce na rozwiązywanie sporów, czy to personalnych między członkami zespołu, czy rozwiązywanie problemów, które są w zespole w tej chwili dotyczących czegokolwiek związanego z prowadzeniem zespołu. Naprawdę, do studia przychodzimy po to, żeby zarejestrować swój materiał i powinniśmy mieć stuprocentowy fokus na to, Dlatego też nawet jeżeli mamy jakiś spór taki zupełnie personalny w zespole, gdzie rzeczywiście członkowie zespołu są źli na siebie, trzeba od razu się nastawić na to, że to nie jest miejsce na roztrząsanie tego, no i spróbujmy nastawić się przynajmniej neutralnie na ten moment. I na koniec chciałem powiedzieć o rzeczy, która na szczęście zdarza się już coraz rzadziej, ale nadal występuje, a naprawdę może strasznie rozciągnąć nam pracę. I to jest brak wyznaczonej jednej osoby do kontaktu z realizatorem nagrania. I mówię tutaj zarówno o tym, że powinna być to osoba, która na przykład ustalenia zespołowe, które pojawiają się w trakcie samego procesu nagrania, przekazuje realizatorowi nagrania i to realizator właśnie z tą jedną osobą przedyskutowuje tu, jak i tej osoby, która będzie komunikować się z realizatorem nagrania w sprawie eksportu ścieżek, wysłania tego, rozliczenia, ewentualnie jakichś poprawek, które muszą wyjść. Jest trochę tych rzeczy i teraz komunikacja, żaden realizator nagrania nie będzie tracił swojego czasu, żeby kontaktować się z czterema członkami zespołu na przykład osobno. To nie ma żadnego sensu. Musi być ta jedna osoba kontaktowa, która zbiera poprawki i to zarówno jeżeli chodzi o nagranie, jak i jeżeli chodzi o współpracę z producentem, czy z realizatorem miksu, czy z realizatorem masteringu i tak dalej, i tak dalej. Zawsze powinna być to jedna osoba wyznaczona, która zbiera rzeczy od reszty tej grupy i kontaktuje się bezpośrednio z tym realizatorem. Wtedy naprawdę wszystkim będzie działało się dużo sprawniej, no i będzie to przebiegało w lepszej atmosferze. Chciałbym Cię zostawić po dzisiejszym odcinku z jedną myślą, a myśl ta brzmi: przygotowanie, komunikacja i otwartość to trzy filary dobrej współpracy w studiu nagraniowym. Studio nagraniowe to nie jest miejsce strachu, ale miejsce realizacji swoich marzeń, swoich pomysłów i uzewnętrzniania siebie, pokazywania światu swojej twórczości. Dlatego nastawmy się, że będzie to czas, który nie będzie naznaczony stresem, ale właśnie radością i otwartością, czego bardzo serdecznie Ci życzę. No i to wszystko na dzisiaj. Na razie!